When people look
Ludzie widzą we mnie rozpieszczoną córkę magnata hotelowego.
I just want
Chcę reprezentować sobą coś więcej.
name.
Milady?
Where exactly
Dokąd jedziemy? Sierra Belmont. Ten rok był niezwykły. Wyjdziesz za mnie? Och, Tad! Tad? Trzymam cię! To trup?
Sheriff, please tell her to let me out of here.
Szeryfie, niech mnie stąd wypuszczą. Najpierw ustalimy, kim jesteś.
What do you mean, who I am?
Jak to kim?
My name is...
Nazywam się...
My name is...
Nazywam się...
So what are we supposed to do?
Co mam z nią zrobić?
I have a place.
Dam jej pokój.
Does it have room?
Macie tam służbę?
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Where am I?
Gdzie ja jestem? Z pudła rzeczy zagubionych.
Are these...
Używane?
Probably.
Goście zostawili je tu przez roztargnienie.
Sometimes things here by accident, so.
Not sure this is left here by accident.
Albo specjalnie.
The doctor
Doktor powiedziała, że powrót do codzienności może przywrócić mi pamięć. Zalecenie lekarza.
Have you ever
Ścieliłaś kiedyś łóżko, skarbie?
I don't think so.
Raczej nie.
It's been almost
Minęły dwa dni i nikt mnie nie szuka?
like
Jestem jak zagubiony bagaż. Twoi bliscy na pewno się martwią.
They're probably out.
Znajdź moją córkę.
You like her.
Przecież ją lubisz.
Well, yeah, but
Tak.
I think you should.
Powiedz jej o tym.
Wow. Look.
Patrz.
beautiful.
Piękna.
sometimes
Nie wszystko da się przyspieszyć.
I'm just
Muszę odnaleźć własną drogę.
Sierra!
Yeah!
That's the jingle bell rock.